Witam szanowne grono graczy, Rivid z tej strony. Dzisiaj porozmawiamy sobie lekki off-top od gierek. My sobie to jest kanał o grach komputerowych. Jak jesteś tu nowy, witam szanowny, szanownego pana czy panią i będziemy rozmawiali na temat ciężkich rzeczy, Abonem, abonament radiowo-telewizyjny, ale w międzyczasie powiedzmy sobie jeszcze jednej ważnej rzeczy. Tomasz Bagiński będzie kręcić z Netflixem serial. Oczywiście ta informacja wypłynęła dość dawno, dość dawno, z tydzień temu, szacuję mniej więcej. No i od razu portale podchwyciły temat i sugerują, jaki aktor będzie wybrany do głównej roli. Geralt, Rivi. Innymi słowy, będzie fajnie. W końcu dostajemy serial, który zostanie sensownie, mam nadzieję, nakręcony. Dzisiaj wyszła informacja, że mniej więcej, mniej więcej już wiedzą, w którym okresie będzie to nagrywane. No ale mam nadzieję, że na pewno nie wyjdzie to tak jak ten serial stary, która stworzyła tam chyba Telewizja Polska. Tam nie wiem, kto to zmontował, ale jakieś wsparcie polskie tam było ostro. Żebrowski się tam wysilał, ale nie wyszło <laughs> za bardzo. Więc moi drodzy, fajna informacja, w końcu będziemy mieli polski serial na skalę światową i eksportowany na cały świat, miejmy nadzieję. Będę trzymał, znaczy mocno trzymał kciuki za realizację tego projektu. Za dużo kasy tam nie mają, jeżeli chodzi o pierwszy sezon, ale myślę, że po pierwszym sezonie, jeżeli dobrze wyjdzie, no to pójdzie już elegancko. Może będziemy mieli drugą grę o Tron i będziemy czekać na kolejny sezon z utęsknieniem. Ale słuchajcie, przechodząc do e, naszego pięknego abonamentu. To nie wiem, czy wiecie, ale nasz rząd planuje, zgodnie z modelem włoskim, wrąbać nam opłaty na rzecz spółki. Innymi słowy, będziecie płacili P I T i tak dalej, podatek pod koniec roku, to tam podobno chcą to upchać. Ten abonamencik radiowo-telewizyjny, żebyście się przypadkiem nie zorientowali, że on tam jest, jak się nie interesujecie światem, polityką, czy czymkolwiek, co oni tam robią. Więc w pewnym sensie chcą wydębić jak najwięcej forsy, żeby móc je przepierdzielić. Dlaczego tak mówię? Dlatego tak mówię, bo jeżeli zobaczycie sobie na przychody telewizji polskiej, jak szybko spadają ich przychody z reklam, to można się za głowę złapać. A jak popatrzycie, uruchomicie telewizor, jeżeli go w ogóle posiadacie, no to wtedy też się za głowę złapiecie. To dość, że reklamy, to jeszcze poziom tego, co oni emitują, jest, jest, jest kiepski. Ale ogólnie kilka informacji istotnych. Planuję zrobić coś takiego, że będziecie płacić osiem złotych miesięcznie za ogólnie gospodarstwo domowe. E, firmy takie jak na przykład hotelarstwo i tak dalej, to będą płacić za każdy odbiornik w pokoju, w teorii. A więc niezłe przychody wtedy będą dla nich. No i możemy płacić ogólnie za cały rok, prawda, i tak dalej. No ale myślę, że jeżeli wrzucą to do podatku, to będzie ogólnie za cały rok. To wychodzi mniej więcej siedemdziesiąt pięć złotych czy coś takiego. Właściwie mają też e, zrobić tak, że sama kablówka będzie musiała zgłaszać, że kupiliście telewizję. Wiecie? Same sieci, sieci kablowe będą musiały zgłaszać.
że macie coś takiego. Jeżeli nie zgłosicie tego sami, jeżeli oglądacie telewizję czy słuchacie radia w jakichś tam miejscach, nie wiem, w samochodzie, też były takie dyskusje, że macie odbiornik w samochodzie, to, to musicie od razu płacić. Bo ten odbiornik, bo chodzi o odbiornik, który jest zdolny do przekazywania informacji z radia, czy przekazywania obrazu w telewizji. Zdolny do tego, nie? No to jeżeli tego nie zgłosicie, to trzydziestokrotna wartość miesięcznego abonamentu będziecie zapłacić w rejonach siedemset złotych kary. Ale fajnie. Słuchajcie, więc to jest ogólnie strasznie frapujące i denerwujące. Jednakże to nie jest takie proste, żeby coś takiego wprowadzić, ponieważ to nie jest podatek. To jest opłata na rzecz spółki. Czyli totalny absurd. Nie wiem, czy wiecie, ale mm, Trybunał Konstytucyjny, jeszcze w miarę działający jakiś czas temu, e, ogłosił w swoim wyroku, że abonament w takiej formie, jaki istnieje obecnie, jest niekonstytucyjny. Co, co za tym idzie? W naszym kraju nic za tym nie idzie, dlatego że nie zmieniono to w, żadnym, w żadnej formie, bo to jest bardzo wygodne, tak jak jest obecnie, a chcą jeszcze bardziej uskutecznić ściąganie abonamentu, ponieważ obecnie mniej więcej określa się, że ponad trzy miliony osób ma odbiornik, a płaci abonament mniej więcej, przepraszam, mniej więcej jeden przecinek siedem, jeden przecinek sześć miliona osób. Więc e, ogólnie przychody dla K R R I T, czyli Krajowej Radiofonii, Rady Radiofonii i Telewizyjnej, wynoszą mniej więcej przychody około osiemset milionów złotych. Nie? Pomijam, że w dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dwunastym roku telewizja publiczna miała stratę w wysokości ponad dwieście milionów złotych. Yy, no, obecnie też jedzie cały czas na stratach. Telewizja to jest biznes, jak mówił Max Kolonko. Innymi słowy, tworzą bardzo niskiej jakości materiały, za które chcą nie wiadomo co. I chcą ludzi zmusić, żebyśmy nie wiem, płacili za to, za, na to, na to wszystko. Nieważne, czy oglądasz radio osobno właściwie, czy osobno telewizję. Musisz płacić za wszystko. Jest to abonament radiowo-telewizyjny, prawda? W teorii będziemy musieli wykazywać, czy musimy płacić tą opłatę, która właściwie ma być niby podatkiem, bo jest obowiązkowa. Na rzecz spółki akcyjnej właściwie. Bo nie ma czegoś takiego jak spółka publiczna. Spółka publiczna to jest tylko stwierdzenie właściwie potoczne w stosunku do spółki akcyjnej, która emitowała tam papiery wartościowe, prawda? I jakaś część na przykład papierów wartościowych należy do Skarbu Państwa. Coś w tym stylu. Więc, moi drodzy, jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Dajcie znać, co myślicie na ten temat. Na pewno będzie outrageous. Ja osobiście nie, nie mam telewizji. Po-, powiem wam, jak to u mnie wygląda. Ja jestem gościem, który ma wszystko z neta. Jestem internet guy, nie? Czyli mam e, rzeczy, które mnie interesują, oglądam. To są wideo wody, takie video on demand, czyli innymi słowy wchodzę na YouTube'a i oglądam to, co chcę. Wchodzę na Netflixa, załóżmy, którego mam obecnie i klikam, oglądam to, co chcę.
W telewizji jest tak, że włączasz kanał telewizyjny i oglądasz to, co ci nadadzą. Taka jest malutka różnica pomiędzy telewizją a tym, co się dzieje w internecie. Dlatego internet dla mnie jest bardzo istotny. Jednakże, patrząc na mój w ogóle mój samochód, to jest istotne też, czy słuchasz radia w samochodzie. Mój samochód i patrząc na to, co mam w, w domu. Nie będę wymieniał wszystkiego, co mam w domu, nie? Pralkę, <laughs> żartuję. Ej, a jak pralka nadaje muzykę z y, radia? Nie kupujcie takiej pralki, <laughs> bo was zmuszą do opłaty radiowo-telewizyjnej, abonamentu. Więc słuchajcie, mam telewizor, który nie jest podpięty w żaden sposób do e, sieci kablowej czegokolwiek. O, tam je, on jest. A po co mi telewizor, który nie jest podpięty do sieci kablowej w żaden sposób? No na przykład po to, żeby sobie podłączyć z kompa do innego pokoju kabel, sobie oglądać leżąc na kanapie. Nie mam Smart T V, że, że mogę automatu na przykład sobie wrzucić YouTube'a czy coś tam. Nie mam jeszcze Smart T V, nie wiem, czy sobie kupię, ale ogólnie można podprowadzić kabel i sobie oglądać, więc po to jest. Jeżeli miałbym konsolę, którą planuję kiedyś tam sobie kupić, no to wtedy kumpel przychodzi i sobie pykamy w gierki na konsoli. Więc mniej więcej po to jest. Właściwie jest po nic. <laughs> On jest. E, i, I od razu ktoś może mi zarzucić, hej, masz telewizor, czyli oglądasz telewizję, czyli masz płacić te siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych abonamentu. A jak nie, to dam ci karę siedemset złotych. <laughs> Więc dziwna sprawa, prawda? Yy, trzeba będzie się w jakiś sposób bronić. Hej, halo, panowie. Nic, on no. Jest, świetlacz. Niektórzy sobie mówią, hej, porzućcie telewizor, kupcie sobie monitor. Monitor nie jest w żaden sposób zdolny do odbioru sygnału radiowego czy telewizyjnego i tak dalej. W sumie jest przez internet, ale jednak y, ogólnie nie jest. Ale chodzi o to, że jak masz podłączoną telewizję, to wtedy musisz płacić abonament. O to chodzi. Mam nadzieję, że nie będziemy, później nie, nie, nie pójdą jeszcze dalej. Hej, masz płacić za każdy wyświetlacz, <laughs> czyli innymi słowy, jak masz monitory, to płać za każdy z nich. No nie, nie, to jest żart. Słuchajcie, tak więc płacimy za gospodarstwo, jeżeli jest zdolne do odbioru sygnału radiowego lub telewizyjnego. Mniej więcej tak to wygląda. Co, co jest jeszcze istotne? Samochód. Słuchajcie, ja mam samochód, to znaczy to jest puszka, która się przemieszcza w miarę sprawnie. Nie nazwałbym tego samochodem, chociaż wygląda, ma karoserię. Jeszcze. Ale jest tam, jest tam radio, które jest niepodłączone, serio, niepodłączone. Odłączone są kable z tyłu. I właściwie mógłbym to wziąć i wyrzucić, co mnie do niczego nie służy, tylko tam jest. I w tym momencie udowodnij człowieku, udowodnij, że to, to radio nie działa. Znaczy, klikniesz i nie działa, nie? Nie odbiera. Ale chcą, nie wiem w jaki sposób oni to będą chcieli zrobić, ale chcą jeszcze właśnie zmusić kierowców do płacenia abonamentu, dlatego że mają radio w samochodzie.
To jest już w ogóle ciekawie. Oczywiście te wszystkie zapisy, które oni próbują wprowadzić, będą mieli problem z tego względu, że to jest ogólnie niekonstytucyjne. Zbieranie takiej podat- takiego już teraz podatku, można to nazwać, ale to nie jest podatek, to jest opłata. Zbieranie siłą bez żadnej umowy jest niekonstytucyjne. Innymi słowy, nie możecie, nie może ktoś was zmusić bez żadnej umowy, żebyście płacili jakikolwiek abonament, który nie jest podatkiem, jest opłatą. A jaka jest cecha podatku? Ce, ce, główną cechą podatku jest to, że jest obowiązkowy. Musicie go zapłacić. Jeżeli go nie zapłacicie, to służby skarbowe będą was ścigać. Więc czy dojdzie do tego w, u nas w kraju, że służby skarbowe będą ścigać po, zwykłych Polaków, którzy nie chcą oglądać telewizji? Wrąbie wam się tutaj <laughs> cała brygada. Czy ma pan telewizor? I będą ścigać ludzi za to, że nie zapłacili opłaty na rzecz spółki? Absurd, prawda? Czyli innymi słowy, mamy, mamy podatek, a czy mamy opłatę, która nie jest podatkiem, służby skarbowe mają się tym zajmować? To też jest troszkę bez sensu, prawda? Może dlatego tak bardzo zmieniają tych sędziów w Trybunale Konstytucyjnym, ponieważ oni tam robią, czasami robią niezłą robotę, na zasadzie mówią, abonament jest niekonstytucyjny, bo jest! Bo jest. Druga bariera, którą muszą przekroczyć, to jest Unia Europejska. Nienawidzę tej struktury. Jest beznadziejna. Robi ostatnio bardzo dużo szkód, jednakże ma tam zapisy, które blokują wprowadzenie takich rzeczy u nas w kraju. Ale da się to obejść w pewnym sensie. Więc zobaczymy, co wymyślą. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Kompletnie wyjęty z kontekstu, jeżeli chodzi o gierki. Chociaż trochę Wiedźmina żeśmy liznęli. Więc dajcie znać, co myślicie na ten temat. To jest bardzo dziwna sytuacja, gdzie będzie rząd właściwie próbuje wynabić jeszcze więcej kasy na spółkę, która tworzy materiały bardzo niskiego rzędu i emituje to w przestrzeń kosmiczną. I właściwie coraz mniej ludzi już odbiera te sygnały z naszej pięknej telewizji publicznej. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Na razie, hej.